Strażacy obok medyków i innych służb są na pierwszej linii frontu walki z pandemią. Oprócz swoich standardowych zadań również prowadzą działania związane z COVID-19.
W chwili obecnej od początku pandemii w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Żarach odnotowaliśmy 225 zdarzeń dotyczących tylko i wyłącznie działań związanych z koronawirusem. Przypominam, że od samego początku Państwowa Straż Pożarna między innymi nadzorowała badania osób wjeżdżających i wyjeżdżających z naszego kraju na przejściu granicznym w Olszynie. Nadzorowaliśmy kwarantanny wspólnie z policją. Jednostki ochotniczych straży pożarnych rozwoziły i dowoziły wyżywienie dla osób przebywających na kwarantannie. Dezynfekowaliśmy, odkażaliśmy różnego rodzaju obiekty, obiekty użyteczności publicznej. Współpracowaliśmy z Żarskim Starostwem na prośbę pana starosty. Między innymi dezynfekowaliśmy Wydział Komunikacji w Żarskim Starostwie. To są wszystkie działania, w których Państwowa Straż Pożarna, jak również ochotnicze straże pożarne, które są nieodzownym systemem, elementem naszego systemu ratowniczo-gaśniczego, współpracowały, działały i na co dzień działają.
Na szczęście w żarskiej jednostce nie zanotowano żadnego przypadku zakażenia się koronawirusem. Niedawno żarska komenda wzbogaciła się o nowy, nowoczesny sprzęt.
To był zakup kamery termowizyjnej na kwotę 41 750 zł. Dla nas niebagatelną sumą 15 tysięcy złotych właśnie wsparła nas firma znajdująca się tuż obok, tuż za naszym płotem, z którą na co dzień współpracujemy, właśnie firma Swiss Krono. Po krótkim spotkaniu z panem prezesem, po przedłużeniu, jak ważny jest to dla nas element wyposażenia, bo należy tutaj podkreślić, że kamera termowizyjna służy do wielu, wielu zadań. To nie tylko element wykorzystywany podczas pożarów, ale również podczas poszukiwań, podczas sprawdzania, podczas pożarów sadzy w kominie, tak? Sprawdzamy elementy, czy nie zostały nagrzane, czy nie zostało gdzieś tam zarzewie ognia, nie weszło nam w strop budynku. Jest to naprawdę bardzo, bardzo pomocne urządzenie.
Kwotą 15, tak jak zaznaczyłem wcześniej, tysięcy wsparła nas właśnie firma swiss krono. Oprócz tego kwotami pomniejszymi Zakład Zagospodarowania Odpadów w Marszowie, Urząd Miasta w Żarach oraz Nadleśnictwo w Lubsku. Ale tutaj jeszcze raz pragnę zaznaczyć, że swiss krono nigdy nie stoi obojętnie na nasze prośby. To jest firma, która jeśli się do nich zwracamy, zawsze służy pomocą i zawsze jest otwarta na współpracę. Obopólną, bo zarówno my korzystamy chociażby właśnie z takiej pomocy stricte finansowej, którą zawsze nam swiss krono, którą nas wspiera. I korzystamy z obiektów swiss krono. Przeprowadzamy na terenie swiss krono różnego rodzaju ćwiczenia, różnego rodzaju ewakuacje. I to z obopólną korzyścią. Pracownicy wiedzą, jak się w danych sytuacjach zachować. My prowadzimy instruktaż, jeżeli zdarzają się jakieś drobne mankamenty. I my możemy na co dzień zapoznawać się właśnie z tym obiektem, z tymi obiektami. Mamy strażaków, którzy rotują, tak? Którzy ciągle przychodzą do służby, strażaków młodych, młodą kadrę, która na co dzień ratuje ludzkie życie, więc dla nich bardzo istotnym elementem są właśnie ćwiczenia na obiektach, trudnych obiektach zakładu swiss krono.
Swiss Krono wspiera również ochotnicze straże pożarne. Między innymi jednostki ze Złotnika, Lubanic czy Dębinki otrzymały pomoc. Dodajmy, że już na początku pandemii firma swiss krono przekazała lubuskim szpitalom 500 000 złotych.